Hej, z tej strony Jacek Wiertara i zapraszam Was do dwudziestego piątego odcinka serii Driver Parallel Lines. Okej, więc jesteśmy przy kolejnej misji. Jest to misja Destruktor. Już raz tutaj byliśmy. Wtedy nas, do nas, nas, do nas w tym zaułku strzelali. I jest ta misja tu ponownie, więc zobaczymy, co tym razem tutaj się będzie działo. Okej.
Okay, Slink's paranoid as hell these days, and if we want to hurt him, we need to be smart. He owns three porn shops, all ripe for the picking. They've all got first-rate security, but since hitting them all at once is out of the question, a fast ride is the next best thing. The first shop in North Bronx isn't a problem, but we can't make a call on the other two till we start the ball game. Leave that to me. I'll be in touch.
O kurczę, jaki samochód dostaliśmy.
I promised you a ride, man, and here she is. All my own work. Beautiful. And armor-plated, too. Try bringing as much of her back as you can. These parts weren't free.
Mhm, dobra. Okej, rozwal pierwszy sklep. Mamy minutę i trzydzieści sekund, żeby dojechać na miejsce. Tu mamy już oznaczony ten sklepik, także lecimy, tylko nie wiem teraz, czy dobrze.
Don't forget, the quicker you do it, the easier it's gonna be.
Okej.
Enjoy.
Lecimy na miejsce, spróbujemy się nie rozwalić. To, to byłby wspaniały znak dla nas, gdybyśmy je tutaj nie rozbili. I pędzimy jak najszybciej się da między samochodami do pierwszego punktu jeszcze czterdzieści sekund. Kurczę, chyba złą drogę wybrałem. To ale może tu gdzieś będzie zjazd. Trzydzieści sekund jeszcze. Jak nie rozbijemy się na pierwszym lepszym samochodzie, to zdążymy. Okej. Pięknie, pięknie to przeszło. Jest nadzieja. Z każdą sekundą coraz mniejsza, ale może damy radę. Jeszcze dwadzieścia sekund, ok. Mhm, dobra. trzynaście, jedenaście.
Move it, T K, move it!
Trzy, dwa. Okej. Kurczę, dobra. To załatwimy kolesi. Po kolei. Jak leci. Tu przy okazji, tu ktoś do nas jeszcze strzelał, ten tu jest. Okej, tu gdzieś była apteczka. Tak mi się wydawało. Spróbuję ją znaleźć. O, tu jest. Nie wiem, czy to... Ach, to nie tu. Nie, to nic nie daje, to rozwaliliśmy samochodem. Okej. Nie wiem ile tutaj jeszcze nam tego zostało. To już jest, to już jest. Może to jeszcze jakoś się da. Nie wiem. Ale chyba już nie. Już to, to byłoby wszystko. To jeszcze jakieś szyby. Ale to chyba nic nie daje. Nie jestem pewien. Okej. Zaraz. O kurcze. Utknęliśmy w tym. To nie za dobrze. Cholera. Rozwal drugi sklep. Mhm. Ten jest tutaj blisko. No, niezbyt dobrze, że straciliśmy ten samochód, bo on był jednak szybki i dodatkowo opancerzony, a to nam troszkę dawało. Aj. Aj, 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 aj. Dobra. I teraz już wiemy, że nie bardzo możemy wjeżdżać do środka. trzydzieści sekund. dwadzieścia, okej. Nie, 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 nie rób tak. Nie rób tak. Nie, nie, nie. Okej, dziesięć sekund, jeden zakręt. Nie wydaje mi się, żebym zdążył. Ale kto wie. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. O kurczę. Miotacz ognia. Okej.
Head to West Bronx!
Mamy samochód tutaj jakiś. Tylko nie wiem, czy zdążymy do niego wsiąść. Nie, dobra. Bierzemy ten w takim razie. I lecimy jak najszybciej się da do ostatniego sklepu. Gdzie on jest tutaj? Ok. dwadzieścia sekund. Przygotujemy tutaj już sobie broń lepszą, żeby szybciej nam to poszło. I w ten sposób zdenerwowalibyśmy Slinka.
Move it, T K, move it!
Ok.
Don't get caught inside, man!
Ok. I załatwimy ich z zewnątrz. Ok, dobrze załatwiony? Tak. Świetnie, to pozwolę sobie jeszcze zebrać po nich amunicję. Po co to marnować? I zbierzemy apteczkę i zobaczymy, co teraz. Bierzemy pierwszy lepszy samochód. Ok. Oho, ktoś tu wpadł do nas, widzę.
You picked up a tail.
Ale, o kurczę, co nie ma.
Lose them, T K.
Strzelamy ich. Szkoda tylko, że nie możemy sobie tych samochodów, tego samochodu wziąć. Ale bierzemy w takim razie tyle. Tam już było, że robota jest wykonana, tak? Więc to chyba będzie na tyle. Tu już jest, tak, kolejna misja. No okej. Więc to będzie na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. <laughs> Ale ta policja się tu rozwaliła. Do następnego, cześć.